Cześć Wam. Przyszedł zamówiony uchwyt samocentrujący do obrotnika od firmy Cormac. Uchwyt naprawdę wygląda na solidny. I tutaj takie podstawowe parametry to jest średnica talerza wynosi trzysta milimetrów, w środku przelot sto milimetrów. No i tutaj przy maksymalnym rozkręceniu szczęk można zamontować materiał o średnicy dwieście siedemdziesiąt milimetrów, dwadzieścia siedem centymetrów. Oprócz tego szczęki są jeszcze odwracalne, jako lewe i prawe te same, i możemy przy odwróceniu szczęk możemy zamocować maksymalny materiał o maksymalnej średnicy trzydziestu dwóch centymetrów, trzysta dwadzieścia milimetrów. Bardzo prosto się zaciska tymi, yy, tą dźwignią lewą lub prawą. No i tu sobie go zaraz wrzucimy na, yy, na obrotnik. Naprawdę solidnie wykonany, dosyć ciężki, gruby. Uch. Dosyć ciężkawy, solidnie wykonany. Yy. Teraz tu jeszcze muszę sobie go ustawić w osi talerza. No i zatrasować i wywiercić tutaj otwory w tym talerzu, nagwintować, żeby można było ten uchwyt przykręcić tutaj do, do tego talerza. Tak jak mówiłem, średnica jest trzysta milimetrów. Po rozkręceniu maksymalnie szczęk można sobie tutaj zamocować materiał dwieście siedemdziesiąt milimetrów, a po A po odwróceniu szczęk, bo szczęki są uniwersalne, jako lewe, jako prawe, po odwró-, po odwróceniu szczęk możemy zamocować materiał o średnicy trzysta dwadzieścia do trzystu trzydziestu milimetrów. Teraz sobie założymy, zamocujemy szczęki odwrotnie. No i tutaj możemy teraz zamocować materiał o średnicy trzysta dwadzieścia do trzystu trzydziestu milimetrów. Tak to się fajnie skręca. Dosyć solidnie wykonany. Tutaj później, jak będzie już docelowo po ukończeniu obrotnika, po malowaniu będzie przykręcany, to tutaj naniosę warstwę smaru miedzianego, żeby był dobry styk tutaj z talerzem. Ktoś będzie kupował taki uchwyt, to zaraz po zakupie proszę sobie nabić tutaj punkty na szczękach i, i tutaj na prowadnicach, bo nie ma nabite i ja rozpakowałem, nie wiedziałem o tym, nie, nie zwróciłem uwagi na to i później musiałem dobierać szczęki do tego, do tego, bo nie jest nabite kolejność. Nie ma ani cyferek, ani nic. I sobie zaznaczyłem tu punkt jeden i tu punkt jeden, tu punkty dwa, tu punkty dwa, tu punkty trzy, tu punkty trzy. Szczęki ogólnie są odwracalne, można ich odwrócić i wtedy są uniwersalne. Jedne są jako lewe i jako prawe. Tak to jest szybki montaż. Bardzo szybko się fajnie składają. No i mamy zamontowane. No i możemy sobie spawać. Można łapać z zewnątrz, jak i No i mamy. Dobra. Ja tutaj jeszcze muszę wywiercić trzy otwory, bo te mi nie pasują tutaj z tymi. Solidny dosyć uchwyt, ciężki. Teraz wywiercę tu otwory, muszę go przykręcić. Myślę, że nie jest źle. Dwie setki. Dobra, biorę się za wiercenie. No i gites. Dobra, powiercone, pogwintowane. Tu jeszcze zatoczę taki pierścień ustalający w tym miejscu i tutaj do tego, żeby centrycznie był ustawiony, ale był wcześniej ustawiany. Myślę, że śruby są dobrze też wytrasowane.
Na koniec się jeszcze sprawdzi czujnikiem. Dobra. Przy końcowej fazie montażu to tamten styk od spodu będzie, naniosę yy, smaru miedzianego, żeby był dobry styk, żeby nie korodowało. No i dobra. No i dobra. Uchwycik zamontowany. Wyrób solidny. Yy, ja więc tak. Tutaj testowałem do napędu dwa silniczki. Jeden to są od osobówki, od wycieraczek i drugi. Tylko że ten ma, ma inne przełożenie, bo ma tutaj mniejszą ślimacznicę, przekładnię ślimakową. Ten ma tutaj dosyć większą. No i tutaj na, na tym uzyskałem troszeczkę mniejsze obroty. Ale i tak będzie jeszcze przekładnia pomiędzy yy, tym silnikiem a tutaj kołem zębatym, tym dużym. Będzie jeszcze jedna przełożenie jeden do dwóch. Właściwie dwa do jednego. Tak więc, żeby obniżyć obroty. Tutaj mam teraz już wyliczone, jakie potrzebuję. No i yy, silnik będzie zamontowany dwubiegowy, jednak drugi bieg też wykorzystuję. Na pierwszym biegu będzie masa, yy, to zasilanie masa i pierwszy bieg, yy, pierwszy bieg i drugi bieg yy, szybszy. Na pierwszym biegu będę miał maksymalnie dwa i pół obrotu, na drugim biegu będę miał maksymalnie trzy i pół obrotu na, na minutę, plus regulacja na minimum. To już sprawdzałem i tutaj według tych obliczeń moich porównań będzie to idealne, idealne obroty. Przełożenie mam tutaj w obrotniku zębatka malutka, ta na, na silniku ma osiem zębów, zębatka duża, którą tam yy, później zobaczycie, ma sześćdziesiąt zębów, więc jeden do siedmiu i pół jest przełożenie, plus jeszcze będzie przełożenie yy, dwa do jednego. dwa do jednego, bo tu właśnie yy, Właśnie tutaj na, bez tego przełożenia by było pięć obrotów i trzy i pół obrotu. A ja to yy, chcę jeszcze zmniejszyć. Co tu więcej jeszcze? Yy, Tutaj już czeka też elektryka na podłączenie yy, wraz z nożnym włącznikiem. I tu będzie przełącznik główny zasilania, włącz, wyłącz. Tu będzie przełącznik obroty lewe lub prawe. Tu będzie przełącznik ten mm, obroty dwa i pół lub pięć lub plus trzy i pół. Tutaj będzie przełącznik, yy, będzie przełącznik, yy, który będzie załączał obroty, yy, pracę albo na, na pedał sterowanie, albo sterowanie z przełącznika, zasilacz, no i tutaj yy, regulator obrotów wraz yy, z wyświetlaczem. Przekładnia na razie taka jeden do dwudziestu. Yy, Przełożenie, tutaj dorobiłem taką blokadę. Yy, Blokadę yy, korbki. Jak coś to dokręca się i jest korbka zablokowana. No i tutaj dorobione też jeszcze jest nogi, podstawa cała. Dwa kółeczka obrotowe z hamulcem. Jeden hamulec, tutaj drugi. A tutaj drugie kółka, dwa obrotowe bez hamulca. Kółeczka o obciążalności każde siedemdziesiąt kilogramów, więc myślę, że wytrzymają. Tutaj też dorobiłem skrzyneczkę sterowniczą, elektryczną wraz tutaj z... i ona będzie tutaj zamontowana przy tym, przy, przy tej stronie będzie przykręcona. Otwory też już wywiercone na, na wyświetlacz, na, na przełączniki. Tutaj sobie zaraz wrzucimy ten obrotnik tutaj na te nogi. No i zobaczycie, jak to, jak to będzie wyglądało. No i dobra, tak to wygląda. Yy, Tutaj cały mechanizm i obrotnik mamy już zamontowany na podstawie. To jak wspomniałem, tu będzie skrzyneczka sterownicza. Tu przekładnia z regulacją. Tu blokada. Możemy dokręcić. I tutaj teraz już korbka jest zablokowana jest. Popuścimy, możemy sobie kręcić. jeden do dwudziestu.
jeden do dwudziestu. No i tutaj mamy kółeczka obrotowe, dwa z hamulcem. Tutaj jeszcze będzie rączka dospawana, żeby można było yy, za rączkę chwycić. Tutaj będzie dospawany uchwyt do pałąku, na którym można będzie zamontować uchwyt spawalniczy złamaną, złamanym mechanizmem. I blokada. Teraz mam zablokowaną korbkę. Powrócę tutaj jeszcze do, do tego napędu, o którym wspominałem. Sam ten silniczek tutaj, jak żem próbował, miał za duże obroty. Będzie tutaj jeszcze jedna przekładnia łańcuchowa zamontowana. Silniczka na, na jedno koło duże i tutaj z dużego będzie na małe i z małego będzie tutaj na, na to. Dobra. Dobra. Tu jeszcze szczotka węglowa. Ktoś się pytał o, o prowadzenie masy. Tu jest szczotka węglowa, taka duża, gruba, która tam dolega do, dociska do tej tulei i ona jest przewodami przykręcona tutaj do masy z tej strony. Z tej strony będzie przewód poprowadzony i przykręcony tutaj będzie do, do podstawy. No i elementy obrotnika zostały wypiaskowane. Zostały też zabezpieczone farbą podkładową i nawierzchniową. Elementy są już dwadzieścia cztery godziny po malowaniu. Pełny czas utwardzenia to jest siedemdziesiąt dwie godziny. Pytacie, czy maluję? Maluję. Ja stosuję podkład Nobiles, a nawierzchniowa Kramp z utwardzaczem. Czas pełnego utwardzenia to jest siedemdziesiąt dwie godziny, ale już po, yy, po kilku godzinach można już składać, bo elementy są suche. Tak więc powoli już Powoli już yy, projekt obrotnika się kończy. Tutaj jeszcze sterowanie elektryczne, zasilacz, sterownik z regulacją, przełączniki lewo, prawo, yy, zasilania, szczotka węglowa, przez którą, yy, która będzie poprowadzała, prowadziła masę. No i wspomniany uchwyt trzyszczękowy, samocentrujący. Dobra, ja się biorę dalej za składanie.
W firmach, które wielu lat współpracują i są zawsze znane, ale też będzie nowa kolekcja marki Monitor, która pierwszy raz zaprezentuje Czyli zdradzi nam Pani chociaż drobne, co będziemy mogli zobaczyć podczas tych pokazów, to znaczy czym nas zaskoczą projektanci.
Tutaj już jest koło zębate, to duże jest zainstalowane. Silniczek już jest. I tutaj ta przekładnia, którą robiłem, podparta jest tutaj na dwóch łożyskach. Tu jest regulacja naciągu i tu będzie jeden łańcuch, a tu będzie drugi łańcuch.
Będą kolekcje, które nadają się do ubrania i wyjścia na ulicę.
No i pierwsze odpalenie obrotnika po złożeniu. Na razie podłączony jest pod akumulator dwunastowoltowy z wkrętarki, bo tutaj jeszcze skrzynka elektryczna nie podłączona. Działa dobrze. Tu mamy regulację. Na ten talerz będzie zamontowany jeszcze tutaj ten uchwyt trzyszczękowy, samocentrujący, samozaciskowy, samocentrujący. Kółeczka, no i tutaj jeszcze z tyłu ścianka. Działa, działa fajnie. No i tutaj czekają jeszcze elementy sterowania elektryczne, będą zamontowane tutaj do tej skrzynki. A ten uchwyt pójdzie, zielony ten uchwyt pójdzie na ten talerz tutaj przykręcony. Uzyskałem obroty takie, jakie powinny być. Yy, a więc będą dwa biegi w silniku, zależy pod który przewód podłączony będzie. Będzie przełącznik. Tu mamy trzy przewody. Yy, no i masa z niebieskim wolne obroty i masa z brązowym szybsze obroty. Teraz on jest, chodzi na pierwszym biegu. No i na pierwszym biegu, yy, teraz oczywiście bez regulacji jest, ale na pierwszym biegu uzyska się yy, przy stu procentach wysterowania silnikiem yy, dwa i jedna trzecia obrota.
Na pięćdziesiąt procent jeden jedna piąta obrota, a obrotu, a na minimalnych będzie zero przecinek pięć obrotu. Przy y, tych wyższych biegach y, będzie przy stu procentach wysterowania silnikiem będzie trzy i pół obrota, pięćdziesiąt procent półtora obrota i na trzydzieści procent mocy będzie <clears throat> pół obrotu. Myślę, że takie obroty tutaj będą dla moich potrzeb w sam raz. Ja tutaj działam dalej z tym obrotnikiem. Obszerny filmik będzie zamieszczony z budowy tego obrotnika. No i tutaj po ukończeniu już z prezentacji, z testu praktycznego na jednym z kolejnych moich filmików. Więc kto chętny, to zapraszam do oglądania. Jeśli ktoś chce być na bieżąco tutaj z moimi filmikami, to proszę o lajka, o suba, będzie mi miło. Wtedy wiem, że się podoba. Na tą chwilę się żegnam i zapraszam na kolejne moje filmiki. Dobra, pozdrawiam i cześć Wam.